Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Marcin Podlacki. Zapraszam na kolejny odcinek na kanale. Tym razem będzie to odcinek poświęcony spółce Allegro, jednej ze składowych indeksu WIG20, lider, jeżeli chodzi o polski rynek e-commerce, lider, do którego dobierały się różne spółki i polskie, i zagraniczne, jeżeli chodzi o próbę zbudowania takiego sklepu, który byłby istotną konkurencją. Natomiast no, myślę, że tutaj w głowach Polaków Allegro ma tak mocną pozycję, że tutaj będzie bardzo ciężko tego lidera zdetronizować. Natomiast przyszła sesja czwartkowa, 19 dzień września, przyszły wyniki finansowe, wyniki, które w sumie rok do roku były niezłe, które były zgodne niemal idealnie z konsensusem, tam nieznaczne rozbieżności, ale to sobie dzisiaj też omówimy. I kurs stracił ponad 8%, a w trakcie sesji był to ponad 10% spadek. No i teraz wypadałoby się zastanowić, dlaczego tak się wydarzyło i co dalej. I o tym między innymi będzie ten materiał. Spojrzymy na wykres, spojrzymy, co ciekawe, na ostatnią rekomendację analityków, która zakładała możliwy wzrost do poziomu zdecydowanie powyżej 40 zł, a tymczasem po dzisiejszej sesji mamy 35,48. Spojrzymy też, i to jest, myślę, że moment kulminacyjny tego programu, na konsensus, ten najnowszy, jeżeli chodzi o wyniki finansowe za trzeci kwartał 2024 roku, bo być może tutaj jest ten kluczowy problem, który o tym mocnym spadku decydował. I też od razu powiem, że te 8% przeceny to nie jest dołek z dzisiejszej sesji, bo w trakcie sesji akcje zniżkowały o ponad 10%, co jest olbrzymią skalą przeceny jak na spółkę z indeksu WIG20. Ale zanim przejdziemy już do odcinka, wyświetlamy materiał z Saxo i ja przypominam tylko, że trwa promocja, w opisie znajdziecie link, jeszcze przez 10 dni inwestuj bez prowizji z Saxo i teraz uwaga, dostajecie 250 euro, jeżeli założycie konto z tego linka właśnie na inwestowanie na wasze prowizje, a dodatkowo, co bardzo istotne, jeżeli założycie konto właśnie z tego linka, to do końca roku będziecie mogli inwestować za darmo, bez prowizji w 100 najbardziej popularnych spółek ze Stanów Zjednoczonych. Za moment wracam po materiale. Partnerem głównym kanału na YouTubie Marcin Podlacki, Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj oraz grupy facebookowej, która zrzesza już ponad 5000 inwestorów indywidualnych. Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj GPW z Marcinem Podlackim jest Saxo Bank. Jeżeli chciałbyś spróbować swoich sił na rynkach, inwestować w akcje polskie, zagraniczne w jednym miejscu, do tego waluty, surowce, indeksy oczywiście też zagraniczne, Saxo będzie dla Ciebie świetnym wyborem ze względu na bardzo niskie, konkurencyjne prowizję. Oczywiście też brak jakiegokolwiek limitu, jeżeli chodzi o wejście, o rozpoczęcie Twoich inwestycji. W opisie do tego materiału znajdziesz link do założenia konta na platformie. Korzystając z tego linku dodatkowo wesprzesz rozwój kanału. Tymczasem ja zapraszam do oglądania materiału i przypominam o zostawianiu kciuków w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem dla zasięgów. Witam ponownie. Przypominam, że w akcję Allegro między innymi możecie właśnie inwestować na platformie Saxo. Wiele spółek możecie rozgrywać zarówno na wzrost, jak i na spadki z Polskiej Giełdy Papierów Wartościowych. Tu mamy wykres i to tąpnięcie, które już w zasadzie chwilę po rozpoczęciu dzisiejszej sesji na akcjach było obecne. W końcówce delikatne odrabianie strat i odbicie z ważnego poziomu wsparcia, ale jeszcze do tego dzisiaj przejdziemy. Przypominam o zostawianiu kciuków w górę, subskrypcji tutaj u mnie na kanale, żeby być na bieżąco i oglądać treści, czy to materiały wideo, czy to materiały na żywo, jak choćby wczorajsza relacja z decyzji Fed, którą obejrzało już ponad 5,5 tysiąca osób i zostawiliście ponad 500 reakcji, za co naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Zrobiliśmy drugi w historii kanału wynik, ponad 800 osób było w piku na żywo. To nasza grupa na Facebooku, Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj. W opisie również znajdziecie link. Zachęcam do dołączenia, prawie 6000 osób w grupie jest. No i tak, Allegro ma się dobrze. Oczywiście wszystkie te sezony dużych wyprzedaży jeszcze, można powiedzieć, zachęcają kupujących do tego, żeby tutaj korzystać z platformy. Konkurencja dla InPostu, jeżeli chodzi o te paczkomaty Allegro, które właśnie mają taki charakterystyczny wygląd, obite deseczkami, z tym takim pomarańczowym napisem, z zielonym frontem. No więc wszystko idzie w dobrym kierunku, choć no, tutaj przedsiębiorcy w miarę regularnie mówią o tym, że handel na Allegro jest dla nich stosunkowo drogi. To też jest dosyć istotna sprawa, ale myślę, że tutaj będzie tak czy inaczej pozycję Allegro w Polsce bardzo ciężko podważyć. Tutaj myślę, że nie będziemy nad tym teraz dywagować w tym programie, bo to byłoby chyba trochę bezsensowne. Spółka opublikowała dziś wyniki finansowe. Raport możemy oczywiście na stronie przeczytać, na przykład możemy sobie po prostu otworzyć cały raport, który składa się z 70 stron i tam bardzo dokładnie możemy w dane zajrzeć. Natomiast my zobaczmy sobie na te podstawowe, które nas interesują. Pierwsza, druga kolumna to wyniki za pierwsze półrocze, pierwsza 2024, druga 2023 skumulowane. Jeżeli chodzi o przychody 5,2 miliarda wobec 4,7, wzrost na poziomie 9,6%, EBITDA 1,4 miliarda wobec 1,05, wzrost o 33%, a to, co nas interesuje, zysk netto prawie 589 milionów wobec 276, wzrost aż o 113,4%, więc wygląda to naprawdę dobrze. To jeżeli chodzi o całe pierwsze półrocze. Jeżeli spojrzymy sobie z kolei na okres następujący, czyli na ten drugi kwartał, który jest nieco bliższy, bo on też pokazuje właśnie te ostatnie 3 miesiące, no to tu również mamy wzrost zysk netto wręcz na poziomie 192% na plusie, przychody 12,5% nad kreską, EBITDA 33%, więc jest naprawdę nieźle. I tutaj patrząc na te wyniki, na pewno problemów, które by wyjaśniły to, co się wydarzyło na kursie, nie znajdziemy.
Nie znajdziemy ich także, mając na uwadze wyniki versus konsensus rynkowy, bo jeżeli mamy wyniki za tutaj drugi kwartał, które przekraczają konsensus o około tam 9%, 8,9%, przychody praktycznie zgodne, EBITDA, EBIT też praktycznie zgodne, no to tu również tego powodu do spadku nie znajdziemy. Dodatkowo widzimy, że w górze marża EBITDA, marża EBIT kosmetyczny wzrost, ale jednak marża netto też na plusie o 0,8, przepraszam, o 1,1 punkta procentowego. Nie znajdziemy też, drodzy widzowie, minusów, jeżeli chodzi o Allegro, jeżeli chodzi o ostatnią choćby rekomendację. I tutaj biuro maklerskie mBanku podniosło cenę docelową akcji do poziomu 48,90. Jeszcze raz powiem, 48,90, mamy 35. Raport wydano przy kursie 37,44 w końcówce sierpnia. Po drodze kurs poruszał się w tym rejonie, nawet zbliżył się do 39 zł, no ale teraz sami widzimy, co się na kursie wydarzyło. I uwaga, opis analityków Biura Maklerskiego mBanku. Nadal uważamy, że akcje Allegro są niedowartościowane przez rynek. Zwracamy uwagę, że nadal oczekujemy znaczącego wzrostu kosztów marketingu w drugiej połowie tego roku w związku z inicjatywami promocyjnymi zainicjowanymi w celu przeciwdziałania ekspansji Temu na polskim rynku. No z tym Temu to oczywiście też długa historia, bo Temu jest bardzo popularne, ale kto wie, czy niebawem ta popularność zostanie delikatnie ucięta poprzez na przykład wprowadzenie jakichś dodatkowych opłat na tanie produkty z Chin, które do nas trafiają. W sumie to nawet nie tak wolno, bo przyznam Wam szczerze, że raz testowo sobie zamówiłem takie 3 pary podwójnych spodenek biegowych i w sumie to z zakupu jestem zadowolony. Tu mówię o Temu, ale oczywiście to nie chodzi o żadną reklamę, tylko tak mimochodem jakby do tego chciałem nawiązać. No i zaczynają się tutaj pewne schody. Po pierwsze, w rejestrze krótkiej sprzedaży cały czas utrzymuje nam się jedna pozycja na akcjach Allegro. Marshall Wace posiada 0,71%, ale ta pozycja nie zmieniała się od 20 sierpnia, czyli od równo miesiąca. Po tej dzisiejszej sesji z mocnym ruchem nie było też żadnej aktualizacji, choć kto wie, czy któryś z podmiotów na przykład nie zwiększył tej swojej pozycji, ale w RKS-ie komunikacja dopiero po przekroczeniu 0,5% lub równo na poziomie 0,5%, więc no, takiej informacji nie było. Marshall Wace z tymi akcjami swoimi nic nie robił. No a jeżeli nic nie robił, no to to też jest, można powiedzieć, neutralne dla akcji, ale no, trzeba z tyłu głowy gdzieś tam mieć, że ta pozycja jest, czyli temu dużemu graczowi, który lubi shortować polskie akcje, czyli zarabiać na spadkach, gdzieś ta spółka się po prostu spodobała właśnie w tym konkretnym aspekcie. Natomiast idąc już dalej, no to wypadałoby powoli znaleźć powód tej właśnie przeceny. No i tutaj myślę, że to może być przede wszystkim kwestia oczekiwań co do trzeciego kwartału. I tutaj jest krótki komentarz CFO spółki, dyrektora finansowego Johna Easticka, który powiedział: w Polsce w trzecim kwartale lekko przyspieszamy. W Polsce, co ważne, jeśli chodzi o wzrost transakcji w porównaniu do drugiego kwartału na Marketplace. Prognoza wzrostu GMV, czyli to jest ta suma skumulowana sprzedanych produktów, To jest około 10-11%. O tyle mówimy o wzroście w trzecim kwartale. Te przewidywania byłyby jeszcze wyższe, gdyby nie fakt, że należący do naszej grupy e-bilet sprzedał w ubiegłym roku bardzo dużo biletów na koncerty Taylor Swift i Dawida Podsiadło. I tutaj od razu taka mała dygresja. To też jest ta platforma, która składa się, można powiedzieć, na wyniki Allegro. E-bilet, myślę, że wszyscy znacie bilety na koncerty, różne zdarzenia sportowe itd., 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 gdzie po prostu jakaś tam prowizja trafia w ręce, no właśnie, jakby właściciela marki, no a reszta no, wpływa na konta właśnie organizatora z kolei danej imprezy. To miało duży wpływ na to, że nasza prognoza jest z tego powodu 1% niższa, powiedział Eastick. To jest też ważna sprawa. Dane o sprzedaży detalicznej w lipcu w Polsce, nie był to najlepszy wynik. My też te dane obserwujemy i miejmy to na uwadze, że jednak no, na Allegro handlują klienci indywidualni, między innymi, bo też oczywiście jakieś większe firmy również, ale to one bardziej się w sumie wystawiają niż kupują, ale miejmy to też na uwadze, że dane o sprzedaży detalicznej wskazują na tendencję rynkową, preferencje zakupowe i te, można powiedzieć, tę skłonność do wydawania pieniędzy i jeżeli będziemy mieć negatywny sentyment, negatywne odczyty sprzedaży detalicznej, to i oczekiwania co do wyników nie muszą być specjalnie rewelacyjne. I na to też zwróćmy uwagę. Allegro jest platformą numer 1 w Polsce. Sprzedaż realizowana jest głównie przez firmy za pośrednictwem platformy e-commerce typu Marketplace, Allegro.pl. No i tutaj tak to wygląda. Warto też spojrzeć, i to akurat pojawiło się na naszej grupie już dzisiaj z samego rana, tweet analityka fundamentalnego, który jeszcze tutaj przez profil Hotstock był podbijany. Zachęcam jeszcze raz do dołączenia. Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj GPW z Marcinem Podlackim. Tu w czacie tym z dyskusją dzisiejszą, bo codziennie taki wątek się pojawia, jeden z widzów to wrzucił. No i tutaj mamy takie dane, może jak otworzę w nowej karcie, to będzie nieco bardziej widoczne, a jak nie, no to chyba nie będzie, na to samo wychodzi, ale możemy powiększyć. No i tutaj patrzymy. Mamy dane za drugi kwartał aktualne i tutaj co to nas interesuje, to mamy operacje jakby w Polsce i te międzynarodowe. W odpowiednich tutaj po trzy kolumny przychodzi właśnie na te poszczególne parametry. Mamy GMV, czyli to jest ta jakby suma sprzedaży i mamy ten wzrost 10-11%. To mówiłem przed momentem w artykule. Przychody z kolei 16 do 18% wzrostu, a przypominam, że ten kwartał przyniósł wzrost mocniejszy, 23,8%. A z kolei tutaj skorygowana EBITDA też jest tutaj znaczące osłabienie w porównaniu z danymi za drugi kwartał, drugi versus drugi, a tu mówimy o trzecim versus trzeci 2023. To jest bardzo istotna sprawa. Patrzymy na operacje te międzynarodowe i tutaj też to nie wygląda jakoś rewelacyjnie, bo jak spojrzymy sobie właśnie na EBITDA, mamy 150-160 milionów loss, czyli tutaj oczywiście spadek.
czy stratę, jak zwał, tak zwał. I to jest pułap wyższy niż w drugim kwartale właśnie tego roku, co też jest istotne. Tu oczywiście w pierwszej kolumnie mamy jeszcze te oczekiwania, no a jako właśnie estymację, a tutaj w drugiej mamy właśnie te odczyty, które już się pojawiły w ujęciu rok do roku. No i to są dane, które rzeczywiście mogą delikatnie rozczarować, bo one mogą nieco zburzyć ten wizerunek mocnej spółki i ten trzeci kwartał może być trochę cięższy, ale czy to jest aż tak duży problem, no to trzeba byłoby już się nad tym zastanowić tak nieco dogłębniej, bo dzisiaj no, ta sesja wyglądała, jakby to był duży problem, ale czy realnie rzeczywiście jest? No zobaczcie. Trzeci kwartał 2023 spółka kończyła zyskiem na poziomie 240 milionów i był to zdecydowanie najlepszy kwartał w roku 2023. Natomiast no, ten drugi kwartał 24, generalnie 2024 na razie wypada naprawdę świetnie, jeżeli chodzi o poziom zysków. No a jeżeli tutaj ten trzeci kwartał z kolei ma przynieść mimo wszystko delikatne wzrosty w Polsce, jeżeli chodzi o działalność zagraniczną, no to tutaj bez szału, no to jest realna szansa na to, że to też będzie lepszy kwartał niż w analogicznym okresie 2023, co sumarycznie sprawi, że no, wynik za trzy kwartały będzie znacząco lepszy niż wynik za trzy kwartały roku ubiegłego i miejmy to też na uwadze. Jak spojrzymy sobie na zestawienie przychodów ze sprzedaży, no to tu rzeczywiście widzimy, że mamy też wzrost. Drugi kwartał versus drugi kwartał, 2,7 miliarda, 2,7 miliarda, no przepraszam, 2,4 miliarda, 2,7 miliarda. Ten trzeci kwartał z punktu widzenia przychodów w ubiegłym roku był nieco lepszy, natomiast no, istotny bardzo jest oczywiście czwarty kwartał, czas świąt, czas tych zakupów. Na razie ten okres aż tak bardzo nas nie interesuje. Natomiast poza tymi obserwacjami odstającymi, którymi rzeczywiście są czwarte kwartały dla spółki, które po prostu wypadają rekordowo, jeżeli chodzi o poziom przychodów ze sprzedaży, no to generalnie mamy tą tendencję wzrostową. Tendencję wzrostową tu od 2019 roku, trzeciego kwartału, te dane są tutaj na wykresie narysowane, to są dane kwartalne, no i można powiedzieć, że tutaj też za bardzo nie ma się do czego doczepić. Oczywiście cały czas inwestorzy się mogą trochę bać, bo jednak główny akcjonariusz ostatnio po raz kolejny w ABB sprzedał swoje akcje, część swoich akcji, część pakietu swoich akcji i za kilka miesięcy kto wie, czy nie ponowi takowej decyzji, ale to ciekawe, bo akcje Allegro akurat zareagowały wzrostem po ABB, co było olbrzymim zaskoczeniem rynkowym, chyba podobnie jak dużym zaskoczeniem rynkowym, może nie olbrzymim, ale dużym zaskoczeniem rynkowym było zakończenie tej dzisiejszej sesji. Mocny spadek przy wysokich obrotach. Kurs wybronił poziom wsparcia w okolicach 34 zł 50 groszy. To jest ta czarna linia, którą już jakiś czas temu sobie narysowaliśmy. Na razie ona świetnie tutaj działa, jeszcze w połączeniu z 200-sesyjną, 200-okresową średnią kroczącą. Udało się odrobić od dołka kilka procent dzisiaj, patrząc na poziom zamknięcia. No i można powiedzieć, że jeszcze jakaś tragedia, katastrofa tutaj się nie wydarzyła. To wsparcie trzeba obserwować i kto wie, czy próba łapania akcji właśnie w tych rejonach z bliskim stop lossem nie będzie złym pomysłem, bo mimo wszystko w mojej opinii, owszem, przecena spora, Ale no też pamiętajmy o tym, że wcześniej też przy okazji rekomendacji kurs był dosyć mocno podbity i przy słabszym, szerokim rynku akcje Allegro przecież testowały swoje lokalne szczyty i opór przy 39 zł. Dla tych inwestorów, którzy cenią sobie taką, można powiedzieć, nieco większą pewność, jeżeli chodzi o inwestycje, ale z kolei to też może minimalizować potencjalny zysk, no to poczekajmy, aż kurs wróci gdzieś w rejony 39 zł i jeżeli obroty będą wysokie, a będziemy gdzieś też sygnały wzrostowe, to to może być dużo bezpieczniejsze wejście, bo można powiedzieć, że te problemy będą zażegnane i ta spekulacja rynkowa aż tak widoczna wtedy już nie będzie, ale z kolei no, dla tych, którzy lubią łapać jednak akcje przy tak mocnej przecenie, licząc na odbicie w krótkim terminie, no to dzisiejsza sesja była do tego sesją dobrą, choć oczywiście nie jest powiedziane, że te spadki nie będą jeszcze kontynuowane. Czy w krótkim terminie jakieś trupy z szafy mogą powypadać? Wydaje mi się, że raczej nie. Co więcej, wydaje się, że dzisiaj kawa na ławę została położona, a zatem można powiedzieć, że te złe informacje rynek już wycenił i kto wie, czy właśnie to nie była jedna z okazji ostatnich do tego, żeby nabyć tanie akcje, tańsze niż ostatnio, może tak powiem, spółki Allegro. Natomiast oczywiście to wszystko przy takim założeniu, że o tym jeszcze raz powiem, bardzo ważne wsparcie w okolicach 34,50 będzie utrzymane, bo jego wyłamanie 200 sesyjnej średniej kroczącej, no niestety, ale może wiązać się z problemami i zejściem nawet w okolice 30 zł, a w krótkim terminie wszystko jest możliwe, mając na uwadze niepewną sytuację na indeksie WIG20 i nie najlepszą koniunkturę na naszej polskiej giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Drodzy widzowie, ja przypominam jeszcze raz, że w Saxo możecie inwestować przez 3 miesiące bez prowizji do wartości 250 euro. To taka promocja specjalnie dla naszej społeczności. Klikajcie link w opisie i dodatkowo to jest świeżynka sprzed dosłownie 24 godzin. Jeżeli zdecydujecie się na założenie konta z tego linka, dodatkowo będziecie mogli inwestować w akcje ze Stanów Zjednoczonych w 100 najbardziej popularnych spółek do końca roku bez żadnej prowizji. To Wam nie będzie zabierać z tego limitu, więc w teorii no, możecie inwestować w akcje ze Stanów Zjednoczonych, w akcje polskie za darmo, a później te prowizje są też bardzo niskie, rynkowe, plus, to co ważne, prowizja minimalna od transakcji jest dużo niższa niż u konkurencyjnych brokerów, gdzie na przykład też te zerowe prowizje występują, ale tam po przekroczeniu limitu już ta prowizja na przykład to 10 dolarów, no, czyli dosyć dużo. Przy małych transakcjach to jest wręcz handel nieopłacalny. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie o kciukach w górę, subskrypcjach. Ja na koniec wyświetlam jeszcze listę wspierających kanał z sierpnia i przypominam, że możecie dołączać klikając w link z opisu, a na koniec pamiętajcie o kciukach w górę, subskrypcjach. Niech treści niosą się dalej. Zachęcam do dyskusji w komentarzach pod tym materiałem. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.